Siema, witam akwarium. Witam Was przed sto sześćdziesiątką z zestawem akwariowym sto sześćdziesiąt litrów, który już Wam opisywałem w jednym z poprzednich filmów. I dlatego ująłem to właśnie w tych słowach, ponieważ do takiego zestawu nie wiedziałem, że można, a da się. Właśnie dzięki po prostu kontaktom z akwarystami. Ja akurat z takim, mówię o takim kontakcie, który teraz mogę mieć dzięki temu, że mam tutaj kumpla Bartka, który również się zajął na nowo akwarystyką. Również sobie zakupił taki zbiornik, jak mam ja. Dokładnie tego samego producenta, dokładnie identyczny. Miał też sto sześćdziesiąt dodatkową, mogliście zobaczyć jego trzysta pięćdziesiąt, jak się nie mylę, z, z Juwela na jednym z moich filmów. No ale on ma jeszcze dodatkowe zbiorniki i do używanej sto sześćdziesiątki kupił sobie właśnie oświetleniowe i kupił sobie coś takiego jak, to wam zjadę, firma Tetra, Lichtwafel. To jest przyrząd do ustawiania oświetlenia. Możemy je sobie ustawiać na wschód, zachód, plus jakimś dodatkowym atutem tutaj jest, że możemy sobie ustawić burzę w tym akwarium poprzez złączkę, która ja nie zaobserwowałem tego, że jest to czymś ważnym u mnie, ale ja ją mam. To są te złączki. Jedna złączka właśnie, konkretnie ta, łączy się z moim oświetleniem i dzięki temu mamy takie urządzenie z firmy Tetra, timer oświetlenia. Powiem Wam, że coś, coś niezłego. Ma to przyssawki. W sumie nie wiem po co, chyba żeby to może jakoś przyczepić do szafki na mokro lub do szyby z boku, jak kto woli. I ma też takie kółeczko chyba prędzej na wkręta, żeby sobie wkręcić i, i powiesić na gdzieś koło szafki, żeby to miało jakoś tam stabilny, stabilnie sobie leżało. Ja to natomiast trzymam sobie to w ten sposób. Jest do tego mm, instrukcja obsługi. Powiem Wam, co mnie denerwuje w, w niemieckich producentach, to jest to, że jest brak instrukcji po polsku, nie? Tutaj na szczęście jest. Jest instrukcja po polsku, jest obsługa, jest zainstalowanie tego wszystkiego. Powiem Wam, że dla mnie to było niezbyt czytelne. Troszkę się gubiłem w tym wszystkim.
Nie wiem, może jestem za mało inteligentny, ale nie było to dla mnie takie jasne i doszłem oczywiście z czasem do tego, żeby sobie to wszystko ustawić. Chodziło mi o wschód i o burzę o konkretnej godzinie, która według producenta, jak się nie mylę, trwa piętnaście minut. No nie będę wam tego teraz szukał, ale tak wychodzi, że piętnaście minut trwa burza, którą sobie ustalamy. Włączyłem sobie to z tego względu, że niektóre ryby lubią sobie w... wejść w tarło właśnie po burzy. Chodzi głównie o zbrojniki. Znaczy akurat takie, które ja tu mam, to, to bardziej chodzi o podmianę wody, ale ja zazwyczaj też włączam im to automatycznie, jak podmieniam wodę. Burza jest ogólnie tu włączana codziennie, ustalona jest tam o godzinie osiemnastej z groszem. No jest już po dziewiętnastej. Ja jakoś nigdy nie mam specjalnie czasu, żeby przyjść i ekstra ją zobaczyć, ale załapałem się parę razy, żeby ją widzieć. Ja Wam pokażę ten efekt burzy, który uruchomię sobie przyciskiem. To będzie chwilowe. Troszkę Wam tak ustawię, żebyście mogli to zobaczyć lepiej. A zaraz Wam powiem, dlaczego ta akwarium jest takie zarośnięte <laughs> i zaniedbałe. Ale najpierw zobaczcie sobie ten efekt burzy. Ala burza, nie? Ale to działa, nie, ja nie komentuję, bo się nic nie dzieje, tylko to już działa w tym momencie, dlatego Wy sobie to obserwujcie. Hmm, tu raczej nie ma co tego komentować. Powiem Wam, że dla mnie to jest taka ciekawostka. Podoba mi się, jak się te ryby, gdy już to światło przygasa, zbierają się w kupę. Chodzi mi o tu głupiki, ala błyskawice, czy jak to zwać. No jak w naturze podejrzewam, że na pewno też to tak wygląda. Ym, te ryby już są w jednym miejscu praktycznie wszystkie. Ciągnie do jednego rogu. Efekt dość, dość niezły. Powiem Wam, że jeśli chodzi o ten sprzęt, w, w tych pieniążkach dwadzieścia dziewięć euro zapłaciłem za niego. Hmm. Powiem praktycznie po niego od razu do sklepu właśnie z, z moim kumplem. Jak się dowiedziałem, że on sobie to podłączył i mu to działa i ma to w sklepie jeszcze koleś, więc od razu poleciałem po to. Zazwyczaj bym takie rzeczy zamówił przez internet, z tego względu, że jest taniej, ale powiem Wam, że na internecie wyszło tak samo cenowo. To sprawdziłem oczywiście później. I może lepiej, że kupiłem u niego, ponieważ nie ma problemu, jeśli się coś z tym zepsuje. Ponieważ Bartkowi się zepsuło, podłączył sobie oświetlenie właśnie to, które ma, plus taką belkę, którą sobie kupił do sto sześćdziesiątki tej starej oświetleniową. No i chyba się spaliło, czyli nie wiem, za dużo było podłączone. Na to wychodzi. Mi na szczęście tutaj takie oświetlenie, jakie jest, wystarcza i ja tutaj nie będę z tym nic kombinował.
No i myślę, że sprzęt, myślę, że no warty jest, warty jest swojej ceny i przynajmniej jak tak, dla takiego kolesia jak ja, który tam się specjalnie na takich gadżetach nie lubuje. Ja raczej też patrzę po YouTubie i teraz mogę tak samo sobie jak i ja, jak i Bartek ode mnie podpatrzyć. Wiadomo, że to, to też po to się ogląda takie filmy, żeby sobie coś od kogoś podpatrzyć i ktoś coś powie. Tak samo ten zestaw akwariowy nie wygląda może tak rewelacyjnie na, na filmikach, ale jeśli się zobaczy to z, ogólnie na żywo, jest to fajny zestaw i ja jestem z niego super zadowolony. Mm, Tym bardziej, że ktoś się na niego jeszcze skusił i to bez namawiania. Mm. Może wy się skusicie na przykład na, na taki komputerek kierujący światłem w akwarium. Też jest ciekawy i jak myślę, cena jest dość przystępna. Dlatego no myślę, że warty polecenia. Ja na niego nie narzekam. Jest, jeszcze się nie doczekałem, żeby zobaczyć sobie tu wschód i zachód, ponieważ zazwyczaj jak tu słońce wschodzi, to jestem w pracy, w weekend raczej mam inne zajęcia od rana, a wieczorem też się zawsze coś znajdzie. Jakoś nie lecę specjalnie zobaczyć ten wschód i zachód, ale myślę, że jutro się skuszę sam z ciekawości. To też trwa chyba jakieś tam, nie wiem, piętnaście minut lub coś teraz już namieszałem. <laughs> Ale musicie mi to wybaczyć. Kolejna sprawa. No jest tutaj zarośnięte, jestem teraz przed podmianką. No powiem Wam szczerze, że nie miałem wtedy głowy do, do akwariów, do akwarystyki. No jak każdy w życiu ma tam różne inne, ważniejsze sprawy. Ale chciałem Wam pokazać temat, o którym mówiłem na ostatnim filmie, właśnie przedostatnim, o tych kotnikach. Gdy opisywałem właśnie ten mój nowy zakupiony kotnik z firmy J B L Baby Home i taki zwykły, w którym ta woda kiśnie, mówię, nie ma tego ruchu wody, nie ma tam nic. Ten z J B L-a mam tutaj już no, do, od opublikowania filmu praktycznie jest spory czas. Tutaj mam chyba taki od tygodnia, hmm, czy od dwóch. Zwykły kotniczek. Już wam stawiam. Tu jest samica mieczyka teraz jedna, jedna się już wykociła, część młodych już przesypałem do, no, do reszty obsady. Jeszcze tam zostało chyba ze trzy sztuki. Zaraz się tym zajmę, bo zaraz będę robił podmiankę, dlatego Wam chciałem pokazać, że tu tak nie wszystko jest idealnie, czasami się czeka na ostatnią chwilę, żeby cokolwiek tutaj zrobić i tak samo jest u mnie. Nie zawsze trzeba pokazywać akwarium wypisywane, takie, wiecie, gotowe do oceny. To tak jakbyśmy mieli sprzątać przed każdym gościem, który przychodzi do domu. To takie troszkę sztuczne. Yy, dlatego mnie też możecie zobaczyć troszkę, że jest zaniedbało się <laughs> po prostu i, i tyle. No, ale mam nadzieję, że widzicie, ten yy, plastik nie jest matowy. To jest po prostu Jak mówię, woda tam chyba już kiśnie, nie? Ja tutaj oczywiście staram się co któryś dzień zebrać pipetą tą wodę, bo ona nie ma tego przepływu, ona ma te boki, kratki, które są raczej takie ciężko przepływowe, także ta woda tam stoi. No ale samica już tutaj siedzi tydzień czasu. Może powiedzieć, że się męczy, ale tak te kotniki działają. Natomiast tutaj macie, już odsuwam z fotelem, tutaj macie J B L A Baby Home, już jakoś inaczej ustawię. Tu jest woda zupełnie inna. I tu też karmię, ponieważ został mi się jeden kirysek, nawet go tam chyba gdzieś widzicie. Było chyba cztery wyklute z tam, nie wiem, z piętnastu jajek, ponieważ spleśniały mi, jak widzicie, prawa strona kotnika to jest połączone ogólnie w tej chwili i było wcześniej, jak były jajka. Ale prawa strona kotnika jest bardziej zacieniona, a lewa mniej. W tej lewej oczywiście jajka nie lubią światła od kirysów, w ogóle żadne nie lubią. No i stało się jak się stało, że się jajka zepsuły. Kolejna sprawa jest taka, że muszę mu tam podsypywać i musiałem jakieś jedzonko, więc tutaj jest taka pokrywka. Widzicie, ja ją ściągam. To są, już Wam to pokazywałem, to są dwuczęściowe pokryweczki. Coś takiego. No to jest uciążliwe, ponieważ ja tutaj mam na środku akurat tą, tą belkę oświetleniową, która jest zestawy. Już Wam tu podniosę do góry. Tu widzicie, jedną część mam podniesioną pokrywy i tu jest ta belka i to jest na środku. Dlatego nie jest to dla mnie takie praktyczne, żeby to tak robić. Ale no, daję sobie jakoś rady. Tylko raz z lenistwa po prostu nie przykryłem tego, wskoczył mi tam gupik. Podjadł sobie tych kirysków, jeden się chyba schował pod tą gąbką, która tam jest. No i on ocalał. No ale okej, jest jeden, zawsze to jednego do przodu. Podejrzewam, że raczej by się nie odchował w, w zbiorniku, z tego względu, że są tam barwniaki i inne ryby, które lubią przyczesywać, no nawet ich współbratyńcy, więc myślę, że szanse miałby marne. Także myślę, że widzicie, jaka jest różnica między kotnikiem, który ma jakiś ruch wody. Przypominam, że ten kirysek też był karmiony, ta woda nie zmętniała od karmienia tej samicy, czy od jej przekarmiania, ponieważ ona dostaje yy, praktycznie raz dziennie jeść, ta samica, która jest w kotniku, ponieważ ona musi zgłodnieć, żeby się chwycić do jedzenia, a sypiąc yy, jej jedzonko, jak każdej innej rybie tutaj, ona nie zdąży tego włapać i to poleci na dno i potem mamy dużo zabawy, żeby wyjąć wszystkie przegródki, znaczy przegródkę plus tą przegródkę, yy, która nam oddziela dno kotnika od No od góry, od, od mamy, nie? Także mamy dużo zabawy, jak ktoś to lubi robić, no to, no to powodzenia. Ja jestem w tej chwili przed yy, przecinką, przed podmianką wody, dlatego tak to wygląda. Jak widzicie, rogatek się super znowuż rozrósł, ponieważ ostatnio go za bardzo przerzedziłem. Teraz tego nie robiłem, ponieważ część tych mieczyków czekałem, aż się troszkę odchowałem, bo są już tydzień czasu w tym kotniku były. Część wyłapałem, też znowuż było ich niewiele, może zostało część zjedzona, około dziesięciu sztuk było, zostało jeszcze trzy. Kilka sztuk już przerzuciłem, te trzy też już przerzucę, ponieważ mieczyk jest mniejszy od gupika, gdy się urodzi, a mógłby paść ofiarą czy gupika, czy to mieczyka, czy wieleniczek, które tu mam, typu barwniak lub ramireska. Dlatego ja chciałem dać szansę, żeby się parę sztuk tutaj mi jeszcze odchowało. Ja sobie poczekam na kolejne mioty. Ta samica też wyda kolejny miot. Na razie nie mam zbiornika, gdzie bym mógł umieścić ekstra te młode, żeby podchować, ponieważ odchowuję młode od jednej samicy, a nie chciałbym ich mieszać. No i cóż, no i myślę, że zaraz tu będę robił podmiankę. Chcecie może zobaczyć jeszcze, jak to wygląda u mnie, mój zestaw do podmianki. Już wam to wszystko podsuwam i omówię wam, jak ja to tutaj robię. Więc jest wiaderko dziesięciolitrowe ze szlaufem, z wężem. Jest do tego pojemniczek, do którego będę zielony, do którego będę odławiał yy, zaraz jakieś parę sztuk większych mieczyków, które trafi do głównego zbiornika, ponieważ tutaj nie jest miejsce dla nich. No oczywiście siateczka do tego, żeby je odłowić. Moja pipeta po to, żeby zabrać odchody z dna kotnika tutaj. No i pojemniczek plastikowy na resztki roślin. Jeszcze do tego mi się przyda ręcznik, zaraz po niego pójdę. No i zaczynam się bawić w podmiankę wody tutaj. No i przecinkę, jak widzicie tutaj przodu, bo troszkę za bardzo się zarosło. No i pozbędę się na pewno części rogatka. No dobra, na dzisiaj tyle. Myślę, że jutro będę się bawił już, jeśli znajdę czas i, i uda mi się wyczyścić ten filtr tutaj w końcu, to myślę, że będzie, będzie kolejny film nagrany. Ja oczywiście nie udostępnię go tak od razu, bo poczekam sobie na kilka wyświetleń, znaczy kilka, żeby było troszkę więcej. Powiem Wam tylko z ciekawostki, że zamontuję chyba coś takiego do prefiltra. Poprzemieniam sobie wkłady troszeczkę.
Jak wiecie, do czego to służy, to napiszcie mi w komentarzach, bo ja wiem, ale Wam to opiszę już przy yy, następnym filmie. Chyba że ktoś jest bardziej cwany i już może mi teraz to powiedzieć. Dobra, <laughs> dzięki na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, wito, hej.